A teraz trochę innej beczki. Samochody dostawcze. Nasz nowy nabytek, nowe Vivaro. Pokażę Wam, na co je stać. Pierwsze wrażenie. Bardzo pozytywne. Duża kierownica, nowa deska rozdzielcza, czytelne zegary. Tak jak mówiłem, pokażę Wam, na co go stać. Ten kij ma 4 metry. Zobaczycie, czy się to zmieści do środka. Zaskoczeni? Drzwi otwierane o 180 stopni. Nowe rozwiązanie. Zabezpieczenie panelu. Opcja druga. Wieszaczek. Zabezpieczamy jeden panel. Wkładamy długi przedmiot. I tak w ekstremalnych warunkach możemy jechać. Drzwi boczne Vivaro, duże, szerokie, przestronne. Tą stroną możemy załadować wózkiem widłowym europaletę. Konstruktorzy odrobili lekcję, ale nie tylko przestrzeni bagażowej, ale też i wnętrza. Nowe materiały wysokiej jakości, nowa kierownica multimedialna, wielofunkcyjna, nowa deska, tempomat, komputer pokładowy, sterowanie radiem. Samochód wyposażony w wszystkie wygody, regulowaną kierownicę w dwóch płaszczyznach, regulowana wysokość fotela kierowcy. I to, co najważniejsze, 90 litrów schowków w tym samochodzie. Na dyspozycji mamy uchwyt na napoje, dodatkowa półka tutaj, dodatkowa półka tu. Możemy podłączyć również telefon pod USB i ładować go. Uchwyt na drobne do parkomatu. Dodatkowy schowek tu, na drobne przedmioty tu oraz tu. Dodatkowo możemy większe przedmioty albo cenniejsze zapakować tutaj. A najciekawsze zostawiłem na koniec. Mobilne biuro. Cóż to takiego?
Uchwyt na dokumenty i schowek na laptopa. Dwa słowa o silnikach. Prezentowany model jest wyposażony w silnik 1.6 turbo, biturbo o mocy 140 koni z bardzo niskim apetytem na paliwo, około 6 litrów. Dodatkowo możemy je obniżyć poprzez magiczny przycisk Eco, który znajduje się w środku, wewnątrz kabiny, nawet o 1,5 litra mniej. Nowym rozwiązaniem też jest zabezpieczenie wlewu paliwa. Niepotrzebny jest dodatkowy kluczyk. Drzwi nie pozwolą nam otworzyć klapy. Cichy, dynamiczny silnik, bardzo precyzyjna zmiana biegów. Nowy Vivaro, jak go odróżnimy od konkurencji? Charakterystyczny dla Opla Blade, skrzydła na lampach z diodami LED, no i nasze słynne pęknięcie na masce. Rozwiązanie dla nie tylko małego biznesu.